Okej, cześć wszystkim. Ja tu wszedłem trochę z ławki w rezerwowych dresach, ale mam nadzieję, że dam dobrą zmianę, nie? Owady. Poruszając się dalej na zachód, natknąłem się na dziewięciosegmentowe owady z wielkimi oczami, podobnymi do raszpli i gorsetami z kratownic jak lampy górnicze. Inne zaś miały szepczące czułki, te z około dwudziestoma parami odnóży, bardziej podobnych do haczyków. Te z czarnego lakieru i masy perłowej, które chrzęściły pod stopami jak muszle, kolejne wysoko wiszące na odnóżach, niczym gryzonie z małymi oczkami ze szpilek, czerwonymi jak u albinotycznych myszy, prawdziwie żarzącymi się na trzonkach, z wyrazem nieopisanej paniki, jeszcze inne z głowami z kości słoniowej, zaskakująco łysawymi. Także nagle poczuliśmy się braćmi. Poczuliśmy się bliźnimi, zaś ich łapy wysuwały się do przodu jak pręty i wiły zygzakiem, zygzakiem, zygzakiem w powietrzu. Wreszcie widziałem tam przezrocza i karafki, które miejscami były owłosione. Sunęły tysiącami, tworząc kryształy, pokaz światła i słońca, także potem wszystko wydawało się popiołem i wytworem ciemnej nocy.
Proca na ludzi. Mam też procę na ludzi. Można ich wystrzeliwać daleko, bardzo daleko. Trzeba tylko wiedzieć, jak ich schwycić. Jednak trudno ich wystrzelić aż tak daleko. Szczerze mówiąc, nigdy nie wystrzelicie ich wystarczająco daleko. Czasami wracają do was po czterdziestu latach, kiedy łudziliście się, że wreszcie macie spokój, podczas gdy to oni maszerują równym krokiem tego, kto się nie śpieszy. Kto gdyby zechciał, wróciłby w pięć minut po wystrzeleniu. Na ruszt. Do procy jedni, na ruszt drudzy. To takie naturalne. Trudno utrzymać krzesło, goście jedzą, trzeba zrobić miejsce. Przychodzą następni, gdzie usadzić pozostałych, gdzie ich umieścić? Wrzucamy ich na ruszt. Przepychani z krzesła na krzesło, z miejsca na miejsce, docierają przed kominek. Wciskamy ich tam i hop, na ruszt. Wszystko dzieje się tak naturalnie. Tak, jeśli idzie o naturalność, to nie ma powodu do narzekań. Dlatego nikt się nie opiera. Złapani delikatnym, lecz zdecydowanym ruchem przesuwają się w kierunku ciepłego otworu. Myśl o proteście zanadto im nie przyświeca. Odpuścili to, schwytani przez dowody. Polecane narzędzie – grzmot w mieszkaniu. Zamiast niszczyć wszystkie dzieciaki w okolicy, możesz bez rozlewu krwi sprawić, by w mieszkaniu czy domu, z którego dobiegają rozdzierające serca okrzyki pokoju, zapanował grzmot. Wymaga to ogromnej siły woli. Pewna praktyka dużych orkiestr może wskazać nam właściwą drogę. Raz wznieciony grzmot działa samoczynnie na tyle długo, że już żadne krzyki nie przebiją się przez barierę dźwięku. Lepiej nie używać fanfar, a nawet wyimaginowanych instrumentów dętych, które powodują ból głowy. Po co sprowadzać na siebie takie kłopoty? Z grzmotem pod warunkiem, że jest łatwy do opanowania, możemy przez półtorej godziny wytrzymywać sąsiedztwo łobuzów, apogeum zabawy i krzyków. Dłużej będzie trudno. Czas się ruszyć. Poza tym zawsze należy uciekać ze szkół. Po dwudziestu latach wciąż może to budzić wspomnienia.
Ruchy. Przeciw pszczelim plastrom, przeciw klejowi, przeciw klejowi jedni drugim, przeciw słodyczy jedni drugim, kaktusy, pochodnie czerni, gwałtowne rodzicielki sztyletów, korzenie bitew rozwijających skrzydła na równinie. Bieg, co się toczy, pełznie, co fruwa, jedność, co się roi, bryła, co tańczy. Rzucając się z okna wzlatuje, wyrwany z dołu w górę, wyrwany zewsząd, wyrwany raz na zawsze. Człowiek wygięty w łuk, człowiek w skoku, człowiek staczający się, człowiek do akcji błyskawicznej, do akcji burza, do akcji oszczep, do akcji harpun, do akcji rekin i do akcji wybuch. Wybuch, wybuch, wybuch. Człowiek nie z krwi i kości, lecz z próżni i cierpienia i ognia, co pali trzewia i z wybuchów i napadów gniewu, i z upadków i z nawrotów, i z wściekłości i, roz... i z rozdarcia, i z uwikłania, i z odlotów przebłyski iskier. Człowiek nie z brzucha i pośladków lub kręgów, lecz przez wzloty i upadki, ze słabości, co nie ugina się przed ciosami i na nowo się podnosi, człowiek wedle księżyca i błyszczącego pyłu i radości z ruchu innych, w zawierusze i w chaosie nie do opanowania. Człowiek bandera, najwyższego masztu łopocze na huczącym wietrze jego tętna. Człowiek, co przedrzeźnia papugę, co nie ma stawów, co nie jest hodowcą. Człowiek kozioł, człowiek z kogucim, człowiek z kogucimi grzebieniami i z kolcami, pomniejszony, z czubem ożywający swoje łachmany. Człowiek z ukrytą podporą, spalający się z dala od swego podłego życia. Żądza, co szczeka w noc, jest wielokształtną formą tej istoty. Skoki jak nożyce, jak widły, skoki promieniste, skoki po całej róży wiatrów, wrzawa!
Ryk, jakby przeoblekano nową skórę, przy dźwiękach cymbałów i głośnej wiertarki, młodzieńczych kroków, co nie wiedzą, co jeszcze, czego chce ich ciało, naprężone jakby miało za chwilę się rozerwać przy rytmicznym szumie rozbrygujących się fal. Przy pływach i odpływach krwi w tętnicach, w pragnieniu, w pragnieniu przede wszystkim, w pragnieniu nie do ugaszenia, jakby przeoblekano nową skórę. Dusza lassa, algi, dźwigni kotwicy i fali o spienionych wierzchołku, krogulca gnu morskiego słonia, dusza potrójna o przesuniętym środku, opętana, dusza zelektryzowanej larwy, co się zjawia, by gryźć na powierzchni, dusza batogów i zgrzytania zębami, dusza zawiedziona w próżni, wciąż w poszukiwaniu równowagi. Pomijając wszelki ciężar i przygnębienia, wszelką geometrię, wszelką architekturę, pominąwszy to, zostaje prędkość. Ruchy rozdarcia i wewnętrznego rozdrażnienia bardziej niż ruchy marszu, ruchy eksplozji, odmowy, rozciągania we wszystkich kierunkach, niezdrowych przyciągań, żądz nie do zaspokojenia, zaspokojenia ciała ciosem w kark, ruchy bez głowy. Po co ci głowa, kiedy jesteś bez sił? Po co ci głowa, kiedy jesteś bez sił? Ruchy wycofywania się i zwijania wokół własnej osi i ruchy wewnętrznych tarć, ruchy wielokrotnego rzucania, ruchy w miejsce innych ruchów. Nie można ich pokazać, lecz wciąż tkwią w głowie. Ruchy pyłów, gwiazd, erozji, osuwania się daremnych tajeń. Święto plam, gama ramion, ruchy, skaczemy w nic, nagłe zwroty, będąc sam jesteś tłumem. Nieprzeliczony przesuwa się do przodu. Rośnie, rozlewa się, rozlewa się. Żegnaj zmęczenie, żegnaj oszczędna dwunożna istoto. Przy wejściu na most miecz wyrwany. Jesteś kimś innym, kimkolwiek. Nie trzeba już płacić haraczu. Kwiat się otwiera, skok w nieznane. Trop od tej pory ma długość nadziei. Skok ma długość myśli. Masz osiem łap, gdy trzeba biec. Masz dziesięć ramion, gdy trzeba stawić czoła. Jesteś wyrośnięty, gdy masz twardo stać w miejscu. Nigdy zwyciężony, zawsze powracający, znów powracający, podczas gdy uspokojony mistrz klawiatury udaje, że śpi.
Podstawowe odgłosy. Składają się na nie wielkie A – szmery, wielkie B – głosy, wielkie C – szelesty, a także trzaski, wielkie D – inne odgłosy tłoków, kroków. Trzeba przy tym pamiętać, że atmosfera jest równocześnie eteryczna i napięta, a odgłosy tła, które raz po raz pojawiają się i znikają, przybierają następujące postacie. Podpunkt jeden. Będą miały pewne raptowne elementy idące zyg-zyg-zakiem, powracające i nagle znikające. Podpunkt dwa. Często będą nakładały na siebie, e, tak że wkrótce staną się nierozróżnialne. Podpunkt trzy. Bardzo często będą się przeobrażać, zmieniać jedne w drugie. Podpunkt cztery. Będą odległe, z nigdy w pełni zaspokojoną tendencją do zbliżania się. Wielka litera A. Szmery. Głosy dochodzące z sąsiedniego pokoju lub zza przepierzenia, zza ścian, z ulicy. Głuche jęki, krótkie wołania o pomoc, płacz i śmiech dzieci bawiących się na odległym szkolnym boisku. Perlisty śmiech. Śmiech urwany, śmiech szalony, stłumiony, powracający bez przerwy, podwojony, niepowstrzymany, sarkastyczny, złośliwy śmiech szyderstwa, erotyczne, przytłumione, niepewne wręcz i nieprecyzyjne rzężenie i śmiechy, które towarzyszą między innymi kadrom z błotem. Szepty, jakimi zdradza się tajemnice. Sapanie, trudny, gorączkowy, zdyszany, przerażony, przyspieszony oddech. Wielka litera B, zniekształcone głosy. Jakie słyszy się w hali dworcowej, gdy rzeka ludzi przelewa we wszystkich kierunkach, mieszając się ze sobą bez ładu. Głosy gburowate, niezadowolone, sprzeciwiające się, oburzone, oskarżycielskie, szydercze, oszczercze, krytyczne, złośliwe, sardoniczne. Wrzawa! Gwar, okrzyki, cierpkie głosy, bójka w oddali albo zamieszki, plotki. Wielka litera C, szelesty.
Po, mała litera A. Podcieranie, przesuwanie, szybkie, lekkie, pobieżne, zamiatanie. Wielka litera C, mała litera B. Ekstremalnie szybko przejazdy samochodów, których silników nie słychać. Wyczuwanie się tylko w nagły ruch powietrza tuż obok, podmuch wiatru, ale bardziej konkretny, niczym ruchy niewidzialnej istoty. Mała litera C. Bulgotanie, jakby gotującej się wody, odgłosy bojlerów, chrząszczenie, brzęczenie. Mała litera D. Niecierpliwe trzaski. To, co towarzyszy wybuchom. Nagłym, lecz bez huku, albo po prostu wypuszczaniu powietrza, gdy człowiek zdaje się wyczerpany i próbuje odzyskać oddech. Coś wzniosłego i bezradnego zarazem, co przemija, co szybko wraca i równie szybko znika. Mała litera E. Dźwięki tarcia jednej powierzchni o drugą, także potknięć i poślizgnięć. Wielka litera D, inne odgłosy. Bicie serca, pulsacje wzmacniane przez głośniki, odgłosy tłoków, ale tajemnicze, jak z jakiegoś mebla o podwójnym dnie. Odgłosy kroków, dźwięki zbliżającego się oddziału żołnierzy. Łomotanie, chlupotanie, uderzenia tak jakby na znak. Uderzenia jak wtedy, gdy porywisty wiatr potrząsa źle złożonymi markizami. Sprawić, by ten hałas był nie do zniesienia, ale jednocześnie, by nie był zbyt głośny. Wyjąwszy sekundę lub dwie. Sprawić, by brzmiał diabolicznie. Odgłosy wzbijania się ptaków do lotu z mocnym trzepotaniem skrzydłami. Wszystkie te odgłosy powinny wywoływać nas wrażenie czyjejś obecności. Kogoś, kto przychodzi i odchodzi, kto się zbliża, kto jest nieoczekiwany, nagły i zaskakuje niepokojem.